Witajcie kochane lwiątka na kanale Iwi Tarot. To czytanko będzie dla Was na pracę w miesiącu lutym 2022 roku. Zobaczcie, już tutaj widzicie, no właśnie, to jest właśnie śmierć. Tutaj jest głupiec. To są główne przesłania tego miesiąca, ale tu jest jednak energia, energia główna tego czytania, czyli gwiazda. Tutaj jest spełnienie marzeń. To jest karta, gdzie ci mówi, że wszystkie te trudy, jakie miałeś w pracy, czy miałaś w pracy, one już są za tobą. Pójdziesz za tą swoją gwiazdą, za marzeniami i będziesz je spełniała, czy spełniał. Koniec problemów, koniec, czyli w tej śmierci właśnie widzę ten koniec. W tej śmierci właśnie widzę ten koniec. Tego, co ci nie służyło, to, co cię dobijało. I tego po prostu nie ma. Nie będzie, <laughs> przepraszam, bo śmierć, bo to czytanie mamy na luty, tak? 2022 roku na pracę. Może się tak zdarzyć, że te zmiany nadejdą zupełnie, no, możesz się ich nawet nie spodziewać. Może zrealizowałeś po prostu już jakiś projekt i zaczynasz coś nowego. Ten głupiec mówi właśnie o tych nowych możliwościach. Może zwolniłeś się z pracy i zatrudniłeś, czy zatrudniłaś w innej. Być może byłaś chory. No nie wiem, po prostu to, co nie służyło wcześniej, to już się kończy. W tym luty będzie to spełnianie marzeń w kwestiach zawodowych, realizowanie swoich pasji. Więc piękny okres dla Ciebie, lwie. To będzie dla Ciebie nowa droga. Podążysz nową drogą zupełnie, tak jak ten głupiec przed siebie. I to są pomysły, mogą być nawet szalone. Będziesz je realizować u siebie w firmie nawet, więc nie wiem, ale <laughs> Życzę Ci z tego z całego serca, bo widzę, że tutaj będziesz szczęśliwy z tego powodu, czy szczęśliwa. No i dlaczego? Proszę, tutaj mamy coś zasiejesz i tutaj właśnie w tych dwóch buławach widzę, że Ty będziesz obserwować to, jak te Twoje przedsięwzięcia, jak później dadzą plony. Ty będziesz czekać na to. Albo czekasz, ktoś inny czeka na to, żeby właśnie zacząć coś nowego. Dlaczego ta dwójka była? Jeszcze zobaczymy.
No ja myślę, że tutaj może być jakaś firma otwierana z drugą osobą, niekoniecznie z kobietą, chociaż może być to firma rodzinna. Takie dogadywanie się, może nawet wyjaśnienie sobie jakichś problemów wcześniejszych. Słuchajcie, no nie, no to jest dalej dwójka. <laughs> No myślę, że tutaj będzie etap, gdzie myślisz o czymś nowym, ale jeszcze możliwe, że nie realizujesz. Te dwójki właśnie to mówią, że to jest takie... Albo może masz dwa projekty, dwie może prace i nie wiesz, co wybrać. Nie wiesz, co wybrać i tutaj jest właśnie ta obserwacja w tej dwójce buław. Myślisz może właśnie, żeby z kimś otworzyć jakąś firmę. A zobaczymy, dlaczego ta śmierć u Ciebie wyszła, lwie. No proszę. I cesarz, i diabeł. Silne karty, to są duże arkana. No powiedziałabym, że tutaj możesz być szefem, bo właśnie cesarz to szef. I albo ty jesteś w tej karcie, albo ty idziesz do kogoś zatrudnić się u tego cesarza, że tak powiem. Diabeł z kolei to duże możliwości, choć nie zawsze uczciwe. Mogą to być pieniądze z jakichś nieuczciwych transakcji. Więc zobaczymy jeszcze, o co tutaj chodzi. No tutaj widzę, że no, kogoś męczyły te sytuacje. Słuchajcie, to może być też tak, że ktoś nie czuł się w firmie, gdzie oszukuje się ludzi. Tutaj widzę zmęczenie, może tutaj obgadywanie, kopanie dołków pod tobą i ty chcesz zacząć coś zupełnie nowego. Sam się możesz zwolnić. Naprawdę to są różne sytuacje. Ja jedynie gdybam, dlatego zapraszam do kontaktu ze mną poprzez e-mail, który jest pod filmem.
I możemy zobaczyć, co tam u Ciebie w pracy słychać. Co się będzie zadziewało w lutym. Dobra, zobaczymy, jaka jest rada na tą sytuację u Ciebie od tarota. No proszę, wisielec. Wiecie, no karty radzą, byś poczekał, obejrzał sytuację dookoła po prostu z każdej perspektywy. I luty to będzie właśnie takie planowanie, obserwowanie sytuacji, jakich się znalazłeś czy znalazłaś. Tu nie będzie działania, tutaj będzie po prostu, może pod koniec lutego się zwolnisz i zmienisz swoje życie o 180 stopni i tutaj pójdziesz za tym marzeniem. Ty cały czas o nim myślisz. Bo ja tutaj widzę osobę, która zupełnie nie chce być tam, gdzie jest i chce zmienić swoje życie zawodowe zupełnie. Iście za tą gwiazdą. Dobra, zobaczymy, co tutaj mają aniołki do powiedzenia dla Ciebie. Życiowe lekcje, proszę. Możesz uwolnić się od powtarzających się negatywnych wzorców, modląc się, aby zrozumieć lekcje i błogosławieństwa, które one zawierają. No proszę. Więc to, co się wydarzyło wcześniej, to była dla Ciebie lekcja. Musiałeś ją przejść, żeby coś zrozumieć. Dobrze. A na sam koniec bardzo Was proszę, byście, tak jak przy czytaniu na miłości, pomyśleli sobie coś na temat może pracy i ja wybiorę jedną z kart opiekuńczych. Zobaczymy, co ta karta będzie miała dla Ciebie do powiedzenia. Może w czymś Ci pomóc, no nigdy nie wiadomo. Okej, losujemy. <laughs> Zobacz. Goń za swymi marzeniami. <laughs> Zobaczcie. Będziesz zaskoczony, dokąd cię zaprowadzą. No proszę. Osiągnięcia. Piękna karta. Zobaczcie, jak to wszystko współgra ze sobą. To wszystko dla Ciebie, <laughs> dla Was, kochani. Mam nadzieję, że czytanko się Wam podobało. Oczywiście bardzo proszę o subskrypcję, komentarze, lajki. No i odzywajcie się na e-mail. Będzie mi bardzo przyjemnie, miło. No, zwłaszcza jeżeli będę mogła pomóc. Trzymajcie się do następnego razu. Pa!